Cześć, siemanko, z tej strony Rashok i witam was w kolejnym odcinku, w kolejnym dniu 21, to już będzie dzień. Wczoraj mieliśmy 19, 20, w jednym odcinku 2 dni. Dzisiaj mamy 21 już, mamy godzinę 5:30, zaczynamy kolejny dzień w naszym pięknym świecie. Ogólnie oczywiście zaczniemy sobie od gimnastyki, bo jakby nie było, musimy. Zróbmy gimnastykę, zjedzmy i tak dalej i ruszajmy tak naprawdę w podróż do tartaku. Zobaczmy, co nam tam jeszcze czeka. Zgarnąłbym kilka też skrzyni. No i zobaczymy ogólnie, co będzie. Moi mili, stało się. Prąd wyłączony. Straciliśmy źródło zasilania. Przed chwilą właśnie Nox utraciło sieć energetyczną. Niestety doszło do tego, co trzeba. Coś spodziewałem się, że dojdzie. I niestety nie mamy zasilania. Kolejny punkt upadku cywilizacji nastąpił. Niestety musimy napełnić sobie agregat prądotwórczy. Przygotowany jestem na tą oczywiście sytuację. A, no niestety, no. Musimy uruchomić już w końcu ten agregat prądotwórczy. Bałem się, że do tego dojdzie, ale nie sądziłem, że przeżyjemy jeszcze takie kilka dni z tym prądem, ale jednak straciliśmy. Dolej benzyny. Musimy korzystać z tego, co mamy. No to, moi mili, włączamy. Mam 80%, styknie. Światła, mini lodówka, git. Mamy paliwa wystarczająco, żeby utrzymać się. Nie powinno być problemu z tym. Ale no teraz będzie miasto ciemne w nocy. Dosłownie będzie ciemne. Nie będzie zasilania, więc ani latarnia, nic nie będzie działać. Więc jest jak jest, jak to mówią. A chyba możemy już ruszać. Wszystko wziąłem. Jakby piłę możemy schować do plecaka. Śrubokręt możemy schować do plecaczka. To możemy. Mapę z oznaczeniami możemy schować nawet do tu. Gdzie w ogóle ta mapa pokazuje? Co to jest w ogóle za mapa? To jest z Louisville. Po co ja ją noszę?
A w sumie te rzeczy możemy trzymać. A poczekajcie, jeszcze schowam tylko. Albo w sumie... Nie, schowam te rzeczy. Jeszcze na szybko i ruszamy. Możemy palić machinę i ruszamy w stronę tartaku. Ja tu zaznaczyłem ogólnie ten tartak, ale nie sprawdziłem tego obszaru. Ja nie wiem, my byliśmy ostatnio tam, czy nie? Bo już w sumie zapomniałem. Chyba nie byliśmy tam, jakby zaznaczyłbym. Nie przeszukałem chyba całego tego obszaru, więc jest szansa, że tam siekierę zostawiłem gdzieś jakąś. Ja chciałbym siekierę ogólnie expić, bo mam mnożnik teraz na full już. Nie, nie stolarstwo, siekiery tu. Widzicie, mam piątkę mnożnika, więc szybko bym wbił teraz poziom. Dobra, otwierajmy bramę i jedźmy. Aha, bałem się, że koło mam jakieś zepsute, a to po prostu rzeczy na ziemi leżą. Dobra, jedziemy. Jesteśmy już w tartaku. A z tego co wiem, tutaj nie sprawdziłem do końca. A, już wiem, dlaczego ja nie sprawdzałem do końca, bo tych zombiaków było tutaj mnóstwo. Już teraz wiem. Teraz już wiem, dlaczego ja nie sprawdziłem do końca tego miejsca. Już wiemy dlaczego. No, z maczetką będzie problem, bo ja nie mam skilli wbitych na niej. Więc musimy to zrobić szybko. Oczywiście zamknięte. Nie mamy wyjścia, musimy wyłamać zamek. Spróbować przynajmniej. Jeszcze łom mam. Łom sobie nie jest złą bronią. Nie wykręć żarówkę, to... Szybko, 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 bo zaraz tutaj zombiaki przyjdą. Jezu, jak to jest ciemno. Tu nic nie ma, szybko musimy to przeszukać. Dosłownie są pustki. Palnik gazowy. Palnik gazowy możemy wziąć jeszcze jeden. Nie zaszkodzi. Nawóz. Nie mam miejsca na nawóz. Mod, opakowanie truskawek. Idziemy. Ogólnie zgarnąłem sobie, wiecie co? Zgarnąłem sobie jedną skrzynkę. Ogólnie w tym magazynie nic nie było ciekawego. Wam dosłownie powiem, że nic nie było. Aż zaskakujące to jest. A skrzynkę weźmiemy sobie po prostu. Na pakę jedną. Będzie na żarcie ta skrzynka. Ja pierniczę, ich tam jest. Nic nie ma w tym magazynie. Ale zaznaczymy sobie to jako materiały. O, coś takiego, jako siekiera, nie wiem. Na rozpałkę czy coś w tym stylu. Wiecie, o co chodzi. Mamy jeszcze ten jeden magazyn na dole. Możemy sprawdzić, co w nim jest. Mam nadzieję, że będzie coś ciekawego.
Bo jeśli nie, to trochę średnio. Dużo ogarnąłem ogólnie nasion. To jest w sumie bardzo fajne. A, to jest to miejsce. Dobra, my tu byliśmy, tu nic nie będzie. To jest tylko ta masa zombiaków. Tu nic nie było. Spadamy na miasto, nic tutaj już nie ma więcej. Plan w sumie jest prosty, uderzamy na to samo, kończymy czyścić ten północ. Sprawdzimy, co tam jest, może się uda coś fajnego zebrać. Minus jest taki, że nie mamy siekiery, więc jesteśmy trochę słabsi z bronią, bo mamy słabszą broń w ręku, jeśli chodzi o wyskilowanie, ale to w sumie nie jest problem. Muszę ogólnie ogarnąć to, żeby mieć dwie bronie. Długie jakieś ostrza albo obuchy. Bardziej obuchy są z tego co wiem lepsze, bo bardziej wytrzymałe są. I ogarnąć sobie po prostu właśnie taką drugą broń, jakieś książki pod to, bo w sumie nie ma sensu tylko ograniczać się do siekiery. W sumie kto grał, to wie, o co chodzi. I to jest w sumie głupota, że ograniczam się do jednej broni tylko. Możemy ogarnąć te domki. Kurczę, ale to jest tak dużo tych zombiaków. A jakby tu podjechać? Spróbujmy tutaj. Ojej, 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 co ja uderzyłem? Skałkę, kurczę. Zapatrzyłem się na mapę. Dobra, spróbujemy tutaj, domek po domku. Dzisiaj to jest cel. Spróbujmy. Tutaj wóz też jest dość, widzę, sprawny nawet. Zombiaki idą. Szybko sprawdźmy ten wóz. W jakim on jest stanie. W słabym stanie. Apteczkę. Gun case'a ma. Bierzemy. Apteczek nie bierzemy, bo już mamy wystarczająco. Nie potrzebuję aż tyle. Tu na szybko. Arbuz świeży, limonka. Arbuza nie biorę, z arbuzem jest problem. Zjedz sobie to. Oh. Groszek, bierz groszek. Groszek się przygotuje, jest spoko. Kurczak tam był, tak? Te żarcie zaraz się wszystko zepsuje, bo tu nie ma zasilania, lodówki nie działają. Kolejne żarcie w puszkach. Co? Nie czuję się tutaj dobrze. O właśnie, dlatego nie czuję się dobrze. Czułem coś, że idzie za mną.
Dobra, wyjdźmy tutaj, jest więcej terenu trochę. Nie bądźmy tak ściśnięci tam. Wszystkie zombiaki? Nie było ich dużo w sumie. Ten jeden jeszcze, byśmy mogli go wybić. W sumie dwa są. Cztery w sumie, ale pięć! Dobra, spróbujmy. Maczeta jest też bardzo mocną bronią, tylko z maczetą jest problem, że ona szybko się niszczy. Ale nie jest źle z maczetą też. Coś macie ciekawego? Nie macie nic ciekawego. Dobra, wybici mniej więcej. Wyczyszczeni. Który ja mam poziom w ogóle w długich? Nie w długich, bo tak długie ostrze to jest to. A, ja mam drugi poziom. W sumie nie ograniczyłem się do jednego. Log Blade 1.2. Nie wiem, czy mam w bazie, więc od razu weźmiemy. I Blunta też weźmiemy. Sneaking, Light-Footed, 5-6. Nie wiem, czy mam. Nie pamiętam tych rzeczy. Elektrykę na pewno bierzemy. Krawiectwo niekoniecznie. Stolarstwo czwórkę mam. Spawacza nie mam. Reloading możemy... Nie, reloading nie potrzebuję, bo ja już mam. Na razie tyle. Chyba czysto, co? Jak myślicie? Chyba jest czysto, dobra. Plądrujmy. Kolejny domek, w sumie nic ciekawego nie było oprócz kilku książek. O, dość biedne są te domki, to są takie malutkie domeczki, nie? Jakby nie było, więc nie spodziewajmy się, że coś tu będzie. Idzie kolejny nasz kolega. Muszę zaraz pochować kilka rzeczy do tego, do bagażnika. Ale zgarnąłem Longblade'y na 7-8 w statystykach, więc... Znaczy statystykach na książkę 7-8 z umiejętnościami, z mnożnikiem, wiecie co chodzi. Kilka zombiaków jest przede mną, znaczy przede mną, przed domem. Ja sobie salami jem, a one sobie chodzą. I nawet nie zobaczyły mnie, nie? To jak się nazywa? Sneaky Peaky Bastard. Dobra, spawacz top 1, metalowe ściany, nie mamy tego chyba. A nie, to już mam. Dobrze zobaczyłem. To już mam, elektronika.
Możemy przeczytać teraz. W sumie tego nie będę zbierał. Po co ja to zbieram, jak to mogę przeczytać i nie zajmuje mi to miejsca. Long Blade 3-4. Bierzemy. Bo chyba nie mamy. I siła 3-4. Ja mam siłę na piątce. Nie potrzebuję, kondycję bym potrzebował. Dobra, musimy wybić te zombiaki tutaj, co są. Już mnie słyszą i tak. Dobra, zapraszam panów do środka. To jest najgorsze miejsce, żeby się bić, ale to tylko dwóch widziałem, trzech w sumie. Nie ma więcej. Dobra, mi się coś klucz miałeś ogólnie. O, ten kluczyk bym wziął. Nie wiem, co otwiera, ale klucze i tak nie zajmują miejsca, więc why not? Rozmontujmy oczywiście łóżko. Rozmontujmy łóżko. I spróbujmy splądrować ten domki teraz. I zobaczymy. Tak uderzyłem, że aż się przewrócił. Ty masz sobie większy damage ma z tego. <gasps> Ty masz broń. Ty jesteś policjantem. Ty masz Six Houra. Już go nie masz. I masz batona. Mnie się nie dziwię, obrażenia ma 100% maczeta. Maczeta jest w ogóle pokczamp straszne. To jest zabarykadowane. Byśmy mogli ściągnąć tą barykadę, ale przez okno wejdę. Tylko że mówię, maczeta bardzo szybko się niszczy. To jest minus maczety zawsze, więc... Ale jest na start, jak traficie maczetę, jak ja na przykład trafiłem, no to jesteście w domu. Więc będę starał się używać nogi jak najwięcej. Okej, tu się zapaliło w ogóle. I ten kolega mi się tutaj pali. I mi chałupę spali. I zmęczony jestem. Dużo zombiaków jest, strasznie dużo. Przychodzi. No patrzcie, jeden za drugim przychodzi. Zmęczony jestem, dlatego taki słaby damage teraz wchodzi. Dobra. Wszyscy? Dobra, szybko sprawdźmy to. Pomarańcza świeże zjedz i lecimy stąd.
Kurczę, wszedł mi do środka, bezczelnie mi wszedł do środka. Ale on był chyba w domku ogólnie. Albo nie. To okno mógłbym zamknąć. Zamknijmy to okno. Ogólnie przydałoby się stąd uciekać powoli. Bo mi się zaczyna tutaj mniej podobać już. Naprawdę mi się tu bardzo przestaje podobać. Duży. Ja mam też duży, nie? Plecak, który jest... Dobra, nieważne. To jest ten sam plecak. Myślałem, że jakiś jeszcze większy znalazłem. Pisklopa. Nic ci nie będzie. Ból, zmęczenie ćwiczeniem. No to w sumie nic nowego. Coś tutaj macie jeszcze? Puszki owoców to bierzemy. Karma dla psów. No w ostateczności będzie trzeba zjeść. Coś jeszcze? Kiełbasa świeże, surowe bierz. Tu jest jakieś wyjście? Drugą stroną jest wyjście jeszcze, dobra. Stolarstwo +1, moi mili. Udało nam się. Osiągnęliśmy ten cel, który chcieliśmy. Super. Wyjdziemy bokiem, bo tu jest zombiak. Nie mogę atakować! Co się dzieje? Postać mi się zbagowała. Wiecie, że mi się postać zbagowała? Aha, wiem dlaczego już, dobra. Głupi pineska, która przy tego aktywuje to przyczepienie się interfejsu. Dobra. Czyli tak o, tu byliśmy. Zostało nam kilkanaście domków. I ja w sumie wracam. Wracam już, nie będę nic więcej kontynuował. W sumie jeszcze byśmy mogli ten domek tutaj ogarnąć. Te dwa, bo w sumie trzy nawet. Na szybko byśmy mogli nawet ogarnąć. Jestem zmęczony niby. Ale spróbujmy. Trochę griduję już. Tym bardziej, że zmęczony jestem. Bardzo szybko zmęczona się stała. Tak w ogóle. Dobra. Powiedzcie, że to wszyscy już więcej was nie ma na razie. Bo przychodzicie i przychodzicie tylko.
To jest zamknięte. Ten karton w sumie mógłbym też sobie wziąć, ukraść. Pozamykane. Gdzie jest zamknięte? Co on zrobił? Ej, kolega, tu jestem, pomyliło ci się. No. Już wszystko jasne. W końcu. Dobra. O, saszetka, nic ciekawego. Worki, elektronika, kaseta. Czekajcie, bo te kasety są może jakieś z umiejętnościami. Szkoła przetrwania. Bierzemy. Reszty nie chcemy. To jakiś survivalista w ogóle mieszkał. Wnioskuję po oczywiście lokum. No dobra, może nie taki survivalista, bo w sumie nic do żarcia nie ma. Znaczy może już okradli go po prostu. Dlatego. Dobra, ten domek zlucony. Zostały nam dwa domki jeszcze. Szybko zlucę i wracamy do domu. W sumie to został nam jeden tylko domek, bo ten przecież zluciłem już, a ten spłonął niestety, więc nic z nich nie weźmiemy. Zobaczmy, czy coś tu w okolicy jeszcze jest. Jeszcze mamy w sumie te domki. Jeszcze szybko przelecę, zobaczę, co w nich jest. Dużo w nich ogólnie nie ma, ale jak już tu jesteśmy, sprawdźmy je do zera po prostu i wyczyśćmy. Więc szybko to zrobimy i uciekajmy stąd jak najszybciej. Kolega mi puka do drzwi. <laughs> Bądźmy normalni, otwórzmy koledze. Jak on pukał? Jak on leżał? Ach, nieważne. W sumie elektrykę znalazłem. Nie wiem, czy elektrykę mam w bazie. Ja mam amnezję. Ja mam jakąś amnezję, bo ja zapominam, co ja mam w bazie. Muszę sobie notatki jednak faktycznie robić, bo oj, daleko nie zajedziemy. Dobra, zostało nam jeszcze kilka domków. Kolego, miałeś coś fajnego? Nie miałeś. Krzyżyk miałeś. No krzyżyk to na drogę dostałeś. No oczywiście, chata płonie. I ledwo chodzimy. Ledwo możemy iść. Więc ten domek ogólnie jest już spalony, nawet tam nie wchodzę.
I odpuśćmy sobie te domki po prostu. Następnym razem, jak tu przyjedziemy, to po prostu te wszystkie domki przeszukamy. A na dzisiaj uciekajmy do domu, bo już się noc robi. Teraz mi się wydaje, że kilka dni zostaniemy sobie w bazie już. A ja się podszkolę z umiejętności, zmodernizuję sobie bazę, naszą bazę ogólnie. I zobaczymy, co pomyślimy dalej, bo na razie w sumie mamy zapasy i mamy wszystko. Żarcie i tak zacznie psuć się, bo i tak już nie ma zasilania, całe Knox jest odłączone. Więc zapasów będzie oczywiście kurczyć się ilość. Zebraliśmy ile mogliśmy. Teraz mi się wydaje, że pora, żebyśmy ogarnęli sobie tak naprawdę naszą bazę. Mówię mnożniki, zobaczyli co i jak i pomyślimy co dalej. Na szczęście w bazie nikogo nie ma, nic nie czeka na nas nieprzyjemnego. W sumie, czemu ja silnik zgasiłem? Nasza baza jeszcze stoi, o dziwo. Cieszę się, że jeszcze się nie rozpadła. Nie no, baza jest w bardzo fajnym miejscu, ten płot bardzo nam dużo da. Lecz dalej nie jest oczywiście pancerna, nie? Niezniszczalna, można tak powiedzieć. To jest zwykła baza, tylko mur postawiłem. Ten mur oczywiście będzie później bardziej rozwijany. To jest tylko prowizorka na razie, żeby było coś tam trzymało nas przed zombiakami. W sumie zrobiliśmy wszystko, co chcieliśmy. Napiłem się, zjadłem. Jesteśmy wykończeni ogólnie, idźmy spać. I ogólnie widzimy się w kolejnych dniach. Ja ogarnę sobie kilka rzeczy, zobaczymy, jak sobie nasza postać poradzi. Jest strasznie ciemno. Agregat działa, wszystko działa, w sumie jesteśmy na razie ok. Wody mi starczy na kilka dni jeszcze. Nie jest źle, żarcia mamy bardzo dużo i wystarczy teraz tylko musimy zmodernizować naszą bazę i zobaczymy, co nas czekać. Ja się kładę ogólnie spać już. Dzięki, że oglądaliście, dzięki, że byliście. Dzień 21 skończony, mamy już ogólnie dzień 22, ale to już w następnym odcinku dowiecie się, co robiłem. Tymczasem uciekam. Trzymajcie się. Do usłyszenia. Hej.